Może przestać o tobie myśleć. Bez względu na to, jak bardzo próbuje skupić się na innych rzeczach, jego myśli wciąż wracają do ciebie. Nie zdawał sobie sprawy, jak bardzo twoja nieobecność na niego wpłynie, aż do teraz. Zanim zdradzę, kim jest ta osoba, zrób najpierw to. Polub ten film. Napisz w komentarzu: jestem otwarta na miłość. Udostępnij ten film trzy osobom, aby rozprzestrzenić energię pojednania. Otwórz WhatsApp i spójrz na czwarty kontakt. Pierwsza litera tego imienia odpowiada osobie, która o tobie myśli. Ta osoba czuje do ciebie silne przyciąganie. Wszechświat działa w ukryciu, aby przynieść między wami prawdę i jasność. Nie ignoruj tego znaku. Coś dużego właśnie zmienia się w twoim życiu miłosnym. Zachowaj spokój, zaufaj czasowi i bądź gotowa, by przyjąć to, co nadchodzi. Na końcu tego filmu ujawnię, kim jest ta osoba. Ale najpierw polub, skomentuj i udostępnij ten film, aby połączyć swoją energię. Zasubskrybuj mój kanał, aby otrzymywać więcej wiadomości i znaków od wszechświata o miłości i przeznaczeniu. Jeśli chcesz osobisty odczyt miłosny lub rytuał przyciągnięcia, napisz do mnie, link w bio.